Siemaneczko, jestem Duffy. Dzisiaj sobie w Magic Clicker jest pierwszy update i mamy nowe rzeczy, nowa jedna kraina, jak widzicie, więc sobie to obczajmy, ale już bez wielkiego gadania zapraszam was do odcinka. Jak widzicie, mam już prawie full exotic hyper pety, ale jest nowy update, odbierzmy sobie group chesta i dobra, tak wyglądają topki. Tedy tutaj się wbił i jaki, jakiś deweloper, bardzo ciekawie, tutaj tak wyglądają topki, jest praktycznie ta sama osoba. Jak widzicie, dwa sekrety dropnęła i pewnie ma ten najlepsze. Dobra, zobaczmy, co zostało dodane tutaj. Macie tutaj na ekranie. Update pierwszy. Arcade World, Daily Spin, no to fajnie, Star Spin, Arcade Egg, sześć nowych petów, jeden nowy specjalny pet, nowe upgrade'y, pięć nowych rebirth buttonów, dwa nowe kody, book fixes i więcej. Więc to jest bardzo ciekawe. Więc zacznijmy sobie od kodów. Wchodzimy tutaj Special Shop, nie mam nadal Epic Boostów, to pewnie później będą. Nie wiem dlaczego, ale kody nie działają, coś zepsuli, więc bardzo słabo. Nie wiem dlaczego, ale dobra, questy. Mam takie, odbierzmy sobie questy. Dog pet jakiś, nie wiem, o co chodzi z tym. A, taki pet za questa, no nieźle. Da jeden k rebirthów i co dostaniemy? Star Boost, tutaj mamy craft dziesięć pet, open sto egów i dropie na legenda. Przejdźmy sobie do upgrade, bo na pewno coś nowego jest. Click multiplier taki, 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 taki. I już wymaksowałem, więc no ciekawie. More rebirth. Tutaj sobie też zupgrade'uję na maksa. Lucky multiplier na maksa. Star multiplier też na maksa. Free auto clicker też. Bonus chance też. Pet storage też. I tutaj pet equip. Ok, mamy na maksa tutaj, więc mogę teraz założyć kolejnego jednego peta, więc bardzo fajnie. Symetrycznie tak jest teraz. Przejdźmy sobie jeszcze na Magic tutaj. Może jakieś nowe różdżki są tutaj. Nie, nie ma nowych różdżek. Przejdźmy jeszcze na farmę, odebrać chesta tutaj. Tutaj jest ten chest, powinien być i zobaczcie, jak ten Game Pass dobrze działa. Tutaj dwa boosty na rebirthy i starsy. Czasem się dostaje po cztery lub trzy, to zależy. O, jakieś, jakieś maszyny tutaj są. Ciekawie, jak to działa? Free spin, ok, rewardy. Kliki, click boost, stars boost, luck boost, rebirth boost, orb Wyron. Nie wiem, o co chodzi z tym, ale fajna animacja. I kliki dostałem, więc słabo. Mogę za kolejne dwadzieścia minut. Skip jest za ile? Za dwadzieścia, to nie. I tutaj jeszcze mogę. Machine, okej. Special pet, taka szansa. Jestem ciekawy, czy działa na to luck. Dobra, użyjmy to. Nie wiem, może nie.
Ja mam dużo tych starsów. Epic Pet, okej. I można tutaj tak po prostu sobie otwierać pety. Okej, bardzo ciekawe. Exotic Pet. To jest ten nowy egzotyczny pet? A nie, to jest ogólnie egzotyczny pet. Bardzo ciekawe. I tu jest nowe jajko. Więc mamy coś takiego. Mamy tutaj jakiegoś kota, pieska, jakąś minę z gry robota mamy. Hydrę taką bardzo fajną. Tutaj coś mamy jeszcze. Jednego special peta. Więc naprawdę bardzo ciekawie. Mamy tutaj odpalonego boosta. No jak widzicie, fajnie tutaj sobie zrobiłem, bo trochę tych boostów nazbierałem i spoko. Naprawdę tu można tyle zrobić. Naprawdę to tak mało kosztuje, więc tutaj może to się nawet opłacać. Patrzcie, boost bundle to jest O P. Można zrobić takim sposobem nieskończone boosty można, więc to jest naprawdę bardzo O P. Więc, więc to się opłaca robić, zanim może to usuną, nie wiem. Więc dobra, tutaj co mamy? pięć Q N jajko, więc sobie chwilę pootwierajmy. I właśnie, nowe rebirfy mogę robić tutaj. Nowe rebirfy mogę, więc sobie zróbmy tutaj na auto. Co mogę robić tak? Tak szybko, okej. jeden kropka pięć biliona robi się... Dobra, zróbmy na pięć bilionów, to chyba wystarcza. Tak mi się zdaje, więc dobra. Auto otwierajmy. Może się uda w tym update'cie zrobić tego special peta. Jak widzicie, mam na serwerze top jeden. On ma dwa special pety. Nie wiem, to trzeba mieć naprawdę takiego farta dużego. Szansa, jak masz iks jeden luck, szansa na to jest jeden na dziesięć milionów. A z takim luckiem, co ja teraz mam, to jest jeden na sześćset lub jeden na pięćset tysięcy, więc to naprawdę i tak jest duża szansa na to, można powiedzieć nawet. Więc dobra, już sobie chwilę to pootwierałem. Tutaj zróbmy unequip all i gdzieś na dole te pet powinny być, tutaj mamy. I tutaj mamy emotkę, mamy tutaj party dog i mamy tutaj firework cat. I co mamy jeszcze? Mamy firework cat na hyper, daje sto sześćdziesiąt tysięcy, więc bardzo dużo. Zobaczmy, jak to wygląda w taki sposób. Emoji bardzo fajnie zrobili tutaj to. Fajnie to wygląda, naprawdę. I jeszcze tutaj mamy takiego psa, kota takiego z fajerwerkami. Ładnie te pety wyglądają, naprawdę. Podoba mi się, że są takie małe te pety. Dobra, Equibest, no jak widzicie, moje pety dają dziewięćset tysięcy tutaj, więc naprawdę bardzo dużo. Tutaj jeszcze pięć Q N, więc dobra, chwilę mogę pootwierać te pety, tutaj legendy, mythicale i ten special, więc dobra, potwierajmy tutaj chwilę i widzimy się po prostu za chwilę. Dobra, chwilę sobie pootwierałem tutaj i dropnąłem Exotica zamiast legendy, więc bardzo ciekawie. Unequipal i ile daje? Daje dwieście tysięcy, więc na maksymalnie daje cz-, tutaj czterysta i później daje, później daje osiemset. Pewnie na max level daje gdzieś milion, ale tutaj to samo, więc nie wiem, nie ma jakiejś dużej różnicy.
Może później będzie większa, bo jakoś nie widzę takiej dużej różnicy. Ale zobaczmy, jak wygląda ten pet. Więc dobra, tak wygląda ten pet. Ma takie rogi, tutaj ogon taki. I tutaj ma pada, więc bardzo ciekawie. Podoba mi się ten pet. Dobra, Equip Best. I mam jeszcze pomysł tutaj do tego machine. Można to fajnie wykorzystać. Są takie szanse na pety i takie szanse tutaj na legendę egzotiki i takie. Więc może jakby ustawić tutaj Tiny Taska, to tak idealnie by się otwierało. I może przez noc by się to zrobiło. Może to by oddało, nie wiem, jak z Starsami, bo nie zabiera to jakoś dużo. czterysta bilionów, trzy otwarcia to jest, to jest jeden trylion ponad. Więc tak, z tysiąc otwarć na maszynie to by wystarczyło to takie dwa Q D. Więc to jest nawet dobre, jakby tak trochę poawczyć na tym. Jakie szansa je zero przecinek zero jeden to jest szansa jeden na sto tysięcy, jeżeli się mylę, lub dziesięć tysięcy, coś takiego. A special pet do trafienia to taki jeden na czterysta tysięcy z luck boostem, więc to nawet jest dobry pomysł, żeby tak otwierać na maszynach. Więc dobra, to było na tyle z tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem oraz wpadajcie na grupę Discordową oraz Robloxową. Ja już będę was żegnał, siema.